Dobry wieczór, pogromcy populizmu. Wreszcie Ziobro trafił przed komisję śledczą. Oczywiście łgał, kłamał. Stary, dobry Zbigniew Ziobro. Tego się w DNA ziobrowym nie zmieni. Dlatego wysłałem dzisiaj pismo. Wzywam Ziobrę do skonfrontowania się. Dość długo nie poruszał, delikatnie powiedziawszy, wątku mojej skromnej osoby. Dopiero pod koniec przesłuchania opowiadał bzdury, łgał, pływał, jak taki piskorz, wił się. Musimy to skonfrontować, panie Zbigniewie. No musimy to skonfrontować. Stańmy na ubitej ziemi w prawdzie. Niech pan tym razem nie ucieka, niech pan odbiera wezwania. Wysłałem takie pismo do przewodniczącej Sroki. Chcę się z panem skonfrontować w trybie kodeksu postępowania karnego. Byłem przesłuchiwany przez komisję, byłem świadkiem, tak jak pan, świadkowie mogą zostać skonfrontowani. Porozmawiamy o wszystkim, panie Zbigniewie. I te bzdury, które pan dzisiaj opowiadał, jak pan w ogóle może mówić, że wycieki się zdarzają? Włamaliście mi się do telefonu na lewych wnioskach w oparciu o pomówienia znajomych pana, bliskich współpracowników Solidarnej Polski. Włamaliście się do telefonu, nie znaleźliście nic. Pierwsza agentka operacyjna odmówiła prowadzenia operacji, uznając, że nie ma żadnego przestępstwa. Dopuściliście do wycieku, zmanipulowaną formę publikowaliście w TVP rękami Pereiry. Spółka przegrała po wielu latach procesy ze mną, musiała przepraszać. Znaczy posunęliście się do rzeczy obrzydliwej. I pan mówi, że to się zdarza? Panu to się w ogóle w życiu dużo zdarza. Panu się zdarzyła sprawa świętej pamięci Barbary Blidy. Zdarzyła się panu też przecież operacja w sprawie Andrzeja Leppera. Zdarzył się panu też jeden z bardzo zaufanych sędziów z waszego kręgu, czyli szpieg Schmidt. Pan to w ogóle się zdarza. Cały czas panu się coś zdarza. Ale też się zdarzyło, wie pan co mi? Mi się zdarzyło, że pana żona mnie podsłuchiwała w Parlamencie Europejskim tutaj. I ja myślę, że przy konfrontacji będziemy mogli ujawnić wszystkie aspekty prywatnej sprawy, którą pan próbował sobie załatwić. Pan dzisiaj mówił, znowu tak pomawiając gdzieś tam ogólnie, pan mówił, że był wniosek o uchylenie immunitetu. Przecież ten wniosek prokuratorzy zeznawali pana Ziobrowi wysokiego szczebla. Nie było podstaw do tego. W 22 roku już była opinia Prokuratury Krajowej, że nie macie na mnie nic, bo ja z żadnymi pluszowymi wiewiórkami, dmuchanymi zamkami, stworem Głodomora albo pokazem fajerwerków nie mam nic wspólnego. Wy to dobrze wiedzieliście. A brnęła do tego osoba, której dzisiaj pan wystawił laurkę. Obrończyni spraw pedofilskich, Teresa Rutkowska-Szmydyńska. Nie ma już jej w prokuraturze. I pan dzisiaj wysławia Teresę Rutkowską-Szmydyńską, obrończynię spraw pedofilskich, Bo przecież to ona kręciła sprawę syna Jacka Kurskiego. Powiedzmy sobie, będziemy to wszystko ukazywać, panie Ziobro. I ujawnimy wszystko. Ujawnimy też to, że w tej operacji brali udział pana kumple z Solidarnej Polski. To oni to napędzali, prokuratorzy to zeznali, wyjaśnili, że ze sprawy jakiejś banalnej, kryminalnej, która powinna być w prokuraturze regionalnej, rejonowej, przepraszam, załatwiona w ciągu roku, wysłany akt oskarżenia, miasto powinno odzyskać na tych pluszowych wiewiórkach, jakichś maskotkach pieniądze. Wy zrobiliście ogromną operację specjalną i pan dzisiaj mówi, że to były najpoważniejsze przestępstwa? Ja byłem szpiegiem? Ja byłem terrorystą? Ja byłem w jakiejś zorganizowanej grupie przestępczej kradnącej na miliardy? Pan się dobrze czuje mentalnie? Przez te lata też pan się może dobrze czuje? Bo chyba coś nie gra. Pan po prostu zrobił sobie prywatną operację niszczenia przeciwników politycznych i to wszystko ujawnimy. Wyjdą wszyscy znajomi pana żony, pana, wyjdzie cały mechanizm. I wie pan po co? Ja chciałem mieć to za sobą. Natomiast po to, żeby pan już nigdy nikogo w życiu nie krzywdził. Nie będzie już drugiej Barbary Blidy. Ten układ pana kolesi Święczkowskiego, który pomógł panu, starał się pomóc, Ocieczka, Sieraka, no przecież to są te nazwiska z Blidy. Dokładnie te same nazwisko stały za tą operacją, w której służyli też pana kumple z Solidarnej Polski. Wszystko wyświetlimy, to panu obiecuję. I obiecuję też panu jedno, jak w tych postępowaniach, w których jestem osobą pokrzywdzoną, działaniem pana i pana zaniechań, obiecuję panu, że się spotkamy i będę oskarżycielem prywatnym i wspólnie z Dorotą będziemy pana przepytywać. I nie będzie też tak słodko. Nie będzie już takiego lawirowania, ale wpierw się skonfrontujmy. Kochani pogromcy populizmu, bijemy się o prawdę, trzeba to robić z determinacją w oparciu o fakty, prawdę. Prawda sama się nie obroni. I jeszcze zauważcie jedną rzecz. Kto ruszył do pomocy dla Ziobry dzisiaj? Kto mnie zaatakował? Szmydt. Ruski szpieg. Jestem ciekaw, czy oni w 2019 roku, w którym kręcili lewą operację, żeby tylko wykraść dane przeciwnika politycznego, jestem ciekaw, czy wtedy Szmydta robili. Coś mi mówi, że nie. Pozdrowienia, pogromcy populizmu, bijemy się o prawdę.